Won! Won mi stąd! Won mi stąd. A pokaż mi się tu jeszcze, ty, ty, ty pomiocie przeklęty, ty gnoju, ty, ty, ty bękarcie, ty.
Witam Was w restauracji, w której nakręcono kultowe Zaklęte Rewiry.
No co, podoba ci się tu?
Tak.
No? Co jest do cholery z tym piwem? Dlaczego nie nalewasz?
No bo jeszcze nie potrafię, proszę pana.
Tak? A mnie się zdaje, że ja ciebie nauczę. Jak nie będziesz robił, pójdziesz z powrotem do tacy.
Czy Henryk Worcell właśnie tak sobie wyobrażał, a w zasadzie tak opisywał restaurację, w której pracował w Krakowie, bo dobrze wiemy, film został nakręcony w kilku miejscach w Polsce, ale między innymi tutaj właśnie w Pradze czeskiej, w tej restauracji, przed którą ja stoję. Na pewno tą restaurację tak wyobraził sobie pan Janusz Majewski, a my za chwilę zobaczymy, jak ona dzisiaj wygląda i czy bardzo się zmieniła od tamtych czasów.
Film Zaklęte Rewiry to ekscytująca ekranizacja głośnej przed wojną powieści autorstwa Tadeusza Kurtyki, znanego pod pseudonimem Henryk Worcell o tym samym tytule. To niezwykła historia oparta na osobistych obserwacjach i doświadczeniach autora, który przez wiele lat terminował jako kelner w krakowskim Grand Hotelu. Film przeniesie Was od kuchni do wielkiej restauracji z lat trzydziestych. Dzięki reżyserowi Januszowi Majewskiemu ta fascynująca powieść staje się idealnym materiałem do filmowej adaptacji. Film, który cała polska branża kelnerska obejrzała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, przedstawia niezwykły świat restauracji od strony zawodu kelnera. Akcja filmu rozgrywa się na początku lat trzydziestych. Głównym bohaterem jest kilkunastoletni Roman Boryczko, który zostaje przyjęty jako pomywacz do restauracji w wielkim hotelu Pacyfik. Mieszka w skromnej klitce z innym chłopcem z bufetu o imieniu Frycek. Roman, bystry i ambitny, szybko zdobywa sympatię swoich kolegów i zyskuje awans.
Jak mu tam idzie?
No, już mógłby bić sam. Niech pan tylko spojrzy. Sam bym się tego szybciej nie nauczył. A on sobie ze wszystkim radzi.
Widzę, widzę. To twoja zasługa.
W tej barwnej opowieści o świecie kelnerów dowiecie się, jak ważna jest precyzja i elegancja w obsłudze gości, jak wiele tajemnic skrywa kuchnia i jak niezwykle istotną rolę odgrywa gościnność w tworzeniu niezapomnianych doświadczeń.
Od dawna moim marzeniem było przyjechać w to miejsce, poczuć ten klimat, zobaczyć to na chwilę. To restauracja dzisiaj francuska. Dzięki uprzejmości personelu będziemy mogli zobaczyć tą restaurację bliżej, a więc zapraszam Was w zasadzie do Zaklętych Rewirów pięćdziesiąt lat później, a w zasadzie, jak pisał pan Worcel, to już prawie sto lat później. Nie wiem jak wy, ale ja czuję ten wspaniały klimat. Dla mnie tu niewiele się zmieniło. Zobaczcie, nakrycie stołu wygląda idealnie, tak samo jak kiedyś. E, e, spójrzcie, i sztućce są przekąskowe, i stołowe, e, i e, talerzyk do pieczywa, i nożyk do masełka. E, I jeszcze, żeby się można było rzeczywiście te sto lat wiekiem cofnąć, to by było przecudownie. Możemy tą restaurację obejrzeć. Dla mnie to jest wyjątkowa chwila, jak już wam wcześniej wspominałem. To tutaj pierwsze kroki aktorskie swoje stawiał pan Kondrat, tak? Pan Marek Kondrat, a przede wszystkim stawiał swoje pierwsze kroki jako aktora. Natomiast wcielał się w Zaklętych Rewirach w kelnera. To tutaj w zasadzie jest kolebka kelnerska i szkoła kelnerska, którą każdy z kelnerów powinien poznać, oglądając film Zaklęte Rewiry.
Przygotujcie się na wciągającą podróż w czasie, która przeniesie Was do magicznego okresu międzywojennego. Poznajcie bohaterów, ich pasje, marzenia i codzienne wyzwania, które stawia przed nimi zawód kelnera. To nie tylko historia jednego kelnera, ale także opowieść o wielkim świecie restauracji pełnym pasji, tajemnic i niepowtarzalnego ducha tamtych czasów.
Usiadłem prawie przy stoliku, muszę wam powiedzieć, e, e, wygodnie. Wiecie co, w zasadzie e, e, to ja nie przypominam sobie takich kanap jeszcze. Na pewno te kanapy e, pamiętają czasy Zaklętych Rewirów. Pewnie te krzesła też pamiętają. Zobaczcie, cała sala aż lśni. Ja dzisiaj widzę tego Sylwestra, który właśnie tutaj był nakręcony. I to właśnie tutaj kelnerzy powinni stawiać swoje pierwsze kroki.
Tu rzeczywiście e, pamięta się e, te czasy nie tylko kręcenia tego filmu, ale fantastycznie możemy tutaj cofnąć się o te sto lat. E, Może jeszcze spójrzmy na piękne żyrandole, na te wyjątkowe żyrandole, które tworzą ten niesamowity, bardzo taki spokojny, wyciszający klimat, tak? Brakuje mi tu dzisiaj rzeczywiście pana Janusza Majewskiego i Marka Kondrata, butelki wina i rzeczywiście wspomnień. To by było cudowne, ale dzisiaj mamy przynajmniej tyle przyjemności, że możemy to miejsce poznać, zobaczyć jeszcze raz. To jest wyjątkowa chwila.
Razem z Romanem doświadczycie wspaniałego wzrostu zawodowego, odkryjecie piękno serwowania i staniecie się częścią tej wyjątkowej społeczności kelnerów. Przygotujcie się na pełne emocji, wzruszeń i niezapomnianych chwil. Wkraczajcie do zaklętych rewirów i odkrywajcie świat kelnerów, który ukryty jest za eleganckimi zasłonami restauracyjnych kurtyn.
Ty świnio, ty. Ty niewdzięczny bękarcie. Jak ty ze mną postępujesz? I to teraz, kiedy załatwiłem ci pracę w największej restauracji. Normalnie czekałbyś na to z dziesięć lat.
Niech się pan uspokoi. Nic mu nie powiedziałem. Wypowiedziałem pracę.
Ponadczasowy film Zaklęte Rewiry odegrał kluczową rolę w kształtowaniu przyszłości aktorskiej Marka Kondrata, wprowadzając go do świata gastronomicznych kelnerów jako wzór godny naśladowania dla młodych ludzi podążających jego śladem. W swojej debiutanckiej roli młody polski aktor udowodnił, że kelner to aktor, pod warunkiem, że jego praca oparta jest na zawodowym talencie. To właśnie talent jest źródłem pasji, a pasja prowadzi do profesjonalizmu, który jest niezwykle istotny nie tylko w filmie, ale przede wszystkim w życiu.
I tak sympatycznie przeleciał cały dzień w czeskiej Pradze. A teraz jadę dalej pokazać Wam kolejne fajne, ciekawe i atrakcyjne miejsce.